Drodzy Państwo, jest bardzo groźna sytuacja. Mamy obłożenie na poziomie 80%. Zostały nam pojedyncze wolne łóżka. Dystans, dezynfekcja, maseczka i szczepienia dla tych, którzy mogą się zaszczepić. Jest sytuacja bardzo groźna. Jak wiemy, jest nowy wariant koronawirusa. Poproszę, wszyscy jesteśmy zmęczeni, ja to dokładnie rozumiem, natomiast poproszę Państwa o tą cierpliwość jeszcze i zatrzymanie zasad po to, żebyśmy się z Państwem widzieli na ulicy, pozdrawiali, a nie w szpitalu. Choć nasze standardy i nasze wyniki w słupeckim szpitalu są bardzo dobre, blisko 1300 pacjentów, którzy tutaj hospitalizowani z rozpoznaniem COVID, pełne obsady lekarskie, pełen personel, pełne zaangażowanie. Mój olbrzymi szacunek dla wszystkich razem moich współpracowników i każdej i każdego z osobna.
W jakim stanie są pacjenci? Czy są to ciężkie przypadki? Czy są to pacjenci głównie z naszego tutaj regionu, z tej wschodniej Wielkopolski?
Są to pacjenci i z powiatu, dużą część pacjentów stanowią mieszkańcy powiatu, ale są mieszkańcy także sąsiednich powiatów. Ta tendencja, trzeba pamiętać, że w szpitalnictwie nawet na co dzień to nie jest tylko tak, że w danym regionie leczą się pacjenci z danego szpitala, bo każdy ma prawo wybierać w systemie powszechnego ubezpieczenia zdrowotnego, każdy ma preferencje co do wyboru placówki, to jest jasne. Natomiast istotna część pacjentów pochodzi z powiatu słupeckiego. Pacjenci są w stanie ciężkim i średnio ciężkim, ci, którzy trafiają i wymagają hospitalizacji. Staramy się, żeby także fluktuacja hospitalizacji, jeżeli chodzi o mediany i średni czas pobytu, adekwatnie do bezpieczeństwa pacjentów była zachowana. Pełne zespoły pracują, wszystkie oddziały funkcjonują w pełnej gotowości. Jesteśmy zabezpieczeni do udzielania pomocy w każdym czasie i jesteśmy także przygotowani do rozszerzenia udzielania działalności, jeżeli taka sytuacja pandemiczna nas spotka, dlatego że najciemniej jest przed świtaniem, więc teraz to jest czas takiego szczególnego wzmożenia czujności i zapobiegania zakażeniom koronawirusem. Musimy wiedzieć, że COVID jest śmiertelny i dotyczy także to młodych osób, dlatego nie ma co ignorować wszelkich przypisanych zasad.